Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta, a dziś chciałam wam przedstawić grę o nazwie Apartament 1406. I słuchajcie, gra to jest survival horror, który sobie wyhaczyłam teraz na Steamie. Gra ma nam zająć jakieś 2-3 godzinki i stwierdziłam, że nagram sobie, bo czemu nie? Będzie to też takie swego rodzaju omówienie tej gry. Jest to aktualnie demo, grę kupię sobie w pełnej wersji, będzie to moja taka poboczna seria. I zobaczymy, jak to będzie. Gra ma pełną lokalizację językową naszą. Jesteśmy Ethanem Blake'iem, który uczy się na łowcę demonów. Także pokrótce fabuła tak wygląda. I zobaczymy, co tu się będzie działo.
Marzenia mogą przyjść w najbardziej nieoczekiwanym momencie, a w moim przypadku stało się to wraz z telefonem od profesora Gabriela Blackwooda. Uważaj, o czym marzysz.
Okej, nasz profesor trochę zdenerwowany, jakąś książkę by chciał. Także zobaczymy, co tu się będzie działo. Słuchajcie, gra jest...
Cholera, mam nadzieję, że winda działa.
Okej. Słuchajcie, gra jest o tyle ciekawa, że ma nam oferować zmieniające się otoczenie i dwa alternatywne światy.
Zgaduję, że nie.
Właśnie tak. Tutaj mamy jakąś wskazówkę. Znaczy wskazówkę. Jakiś... Nic tu nie widzę ciekawego. Efekty dźwiękowe z najwyższej klasy. Rozwiązywanie zagadek. I tak zwany system strachu i przetrwania. Czyli na przykład reakcja naszej postaci, jej drżący oddech, powolny chód, jeśli będzie się bała, jeżeli my się będziemy bać. Także wszystkie takie efekty mają być zapewnione i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mamy tutaj swoje EQ. Wejdź na górę i znajdź apartament 1406. Ok. Gra została wydana niecały rok temu. Tutaj mamy coś. Nic tu nie widzę ciekawego. Ej, co rzucasz we mnie? Znaczy do mnie jakąś... Tu mamy jakiegoś faceta. Nie wiem, czy to widzicie. Tutaj. Lewy kontrol, okej.
Gra pojawi się... Ej, co ty tak we mnie rzucasz? Gra się pojawi na moim kanale w pełnej wersji. Będzie to taka poboczna seria. W pełnej wersji. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam. Będzie to poboczna seria. Koło Mafii 2. Co to jest? Okej, nie wygląda to dobrze. No ale dobra, no lecimy dalej, no. Co ja mogę, no. Tu coś mamy. Łożysz. Co jest? Ojejku. Wygląda, jakby spłonął w pożarze ten gostek. Słyszycie te dźwięki? Ja też. Łożysz! Ja pierdzielę, widzie... Kurde. Uff, ja nie mogę. Wybaczcie mi, moi drodzy. Moi koledzy i koleżanki, boję się. Co to ma być? Co tak skrzeczy? Okej, tu mamy strzałkę jakąś. Aha. No co, klucze to się pod wycieraczką chowa. Oh shit, not you again. O kurde, znowu ty, tylko nie ty. Tak bym to przetłumaczyła. I co, mamy ten klucz? Mamy. Dobra. Lecimy. To jest ten nasz ziomek, który nam wyskoczył. Trochę się boję do niego podejść. Tu mamy klucz. Dobra. Proszę na mnie nie ten. Okej. Tu mamy tą skrzynkę. Wybaczcie mi, Jezu. Normalnie ring. Ona tam biegała tak śmiesznie. Znowu ten gostek, Boże, nie wytrzymam. Zawał. Oczywiście gram na słuchawkach, w pokoju już ciemno. Co to jest? Widzicie? To znowu jakaś... Ja tu widzę jakiegoś faceta, co wskazuje palcem. Ale dobra. Coś się tu patrzy na nas. Jezu, co to jest? Co się gapisz na mnie? Tu mamy jakieś zdjęcie, aż się boję. Jakąś creepy laskę na wielbłądzie. W ogóle to słońce się tak świeci, jakby się tak... Aha, dobra, to się odbija od światła. Jejku, dobra. Czytaj. Przybywam nieuchronnie, nie masz dokąd uciec. No, raczej.
Nie podoba mi się to. Plecak zdobyłam. Jejku, nie patrzcie się tak na mnie. Się boję. Dobra. Szuflady zobaczmy. Okej, co to jest? Znowu jakiś klucz mamy. Pewnie do tych drzwi, co nas zamknęli tutaj. Uff, wybaczcie, ale muszę odetchnąć. No i kto mi to krzesło tu Co to ma być? Jak mi coś tu wyskoczy zaraz, to normalnie jak ci przy... Aha, możemy sobie to ściągnąć. Okej. Co my w ogóle... Aha, książkę... Aha, dobra, tą książkę mamy zdobyć. Znowu tutaj coś siedzi, tu też. Co to ma być? Połącz kielich z guzikiem. Ani... Ej, widzicie to? Okej. Tutaj coś jest, jakiś klucz chyba znowu. Cieszy mnie, że gra ma pełną lokalizację językową. Airem, bo tak się nazywa twórca tej gry, jest Polakiem, z tego co wywnioskowałam po jego stronie na fejsie. Ja pierdzielę, widzicie to? <laughs> Nie wytrzymam. Ja tu będę, kurde, oddech mieć drżący, a nie nasza postać. Ja pierdzielę, co to jest? To jest to! I co, to stoi za mną? To coś? Nie. Ja nie mogę, nie wytrzymam. Dobra, idziemy dalej. Kibel. Mamy ten guzik czerwony. Okej, mamy chyba wymiar. Ten... Albo nie, to jest raczej zmieniające się otoczenie. Powiem wam, że ja takie coś mam, jak się budzę w środku nocy. To się nazywa omamy przysenne. Jeżeli się kiedyś zastanawialiście, czemu widzicie jakieś robale na ścianie nagle. Ej, patrzcie, widzicie to jej odbicie w lustrze? Jest tutaj. Ja pierdzielę. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Dobra. O kurde. O dobra, mamy siekierę. W tej grze będziemy mogli decydować, czy będziemy walczyć, czy uciekać. Mamy... Co to było, kurde? Mamy też mieć crafting. Co to jest do cholery? Czy ja mogę ci...
Okej. Ej! Czy wy to widzicie? Nie ma tych figurek. Nie ma ich. To jest pewnie... Te figurki wszystkie to w to się przemieniły, kurde. Czy ja mogę otworzyć tą szafkę? Chyba nie. Nie, zablokowana. Ale dobra, mamy kielich. To jakoś trzeba połączyć. Ale jak? O, mamy połącz. Czekajcie. O, jest! Prawy przycisk myszy, moi drodzy. Okej, to weźmy to tutaj. W sensie tam, do pokoju. Uff, ściśnięty żołądek mam. Wiecie, ja się boję horrorów. No jestem taka boi dupa. Okej. Pokaż, ukryj kursor. O. Okej, boję się tam zaglądać. Co to jest do cholery? Aha, okej. Czyli na tym by się skończyło nasze demo. No spoko, ja tą grę kupię w pełnej wersji, tak jak już mówiłam, i będzie to seria. Myślę, że się pojawi niedługo na kanale, a wy dajcie znać, co sądzicie o grze, jak wam się podoba. I zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej się będę bać, a wy razem ze mną. Także do zobaczenia.